Zatrzymaj teraz wszystko, co robisz, ponieważ ten film nie pojawił się u ciebie przypadkiem. On został wysłany. Tak, wysłany. Podczas gdy ty żyłeś, myśląc, że twoje życie jest przypadkowe, cały wszechświat konspirował, aby cię przebudzić. To, co tu usłyszysz, wysadzi w powietrze wszystko, co myślałeś o przeznaczeniu, bólu i celu. I ostrzegam, tylko ci, którzy mają odwagę, dotrwają do końca, ponieważ w tym filmie zostaną ujawnione ukryte prawdy. A kto odejdzie w trakcie, być może straci największe powołanie swojego życia. Więc zanim algorytm rozproszy cię kolejnym bezużytecznym filmem, zrób to, co robią wybrani. Polub, udostępnij, subskrybuj teraz i wpisz w komentarzach numer 77. To jest kod tych, którzy się budzą. Tych, którzy nie przyszli na świat, by być kimś kolejnym, lecz by z martwych wstać. Kliknij teraz, ponieważ jeszcze w tym filmie odkryjesz, co starożytni wiedzieli o tobie i co świat próbował ukryć. Jesteś gotowy? W takim razie weź głęboki oddech, bo zaraz przypomnisz sobie, kim zawsze byłeś. Nie znalazłeś się tutaj przypadkiem. Coś cię prowadziło do tego dokładnie momentu, jakby niewidzialne siły od dawna szeptały twoje imię na korytarzach przeznaczenia. Istnieje powołanie, które nie należy do tej ery, ale rezonuje przez nią. Pradawna wibracja, która cię rozpoznaje i wzywa. To tak, jakby cały wszechświat ustawił się w jednej linii dla tej chwili, czekając, aż się przebudzisz i przypomnisz sobie coś, co zawsze było w tobie. Coś świętego. Coś, czego logika nie potrafi wytłumaczyć, ale twój duch rozumie z absolutną jasnością. Od początku otaczały cię ciche głosy wieczności. Nie słowami, lecz znakami, snami, niepokojami i nieprawdopodobnymi spotkaniami. To nie były zbiegi okoliczności. Były to zakodowane przypomnienia, fragmenty boskiej pamięci próbujące przebić zasłonę zapomnienia. Czułeś to już. To poczucie, że jesteś przeznaczony do czegoś większego, że czeka na ciebie misja do wypełnienia. To, co cię porusza, to nie ciekawość, lecz rozpoznanie. Twoja dusza odpowiada na wezwanie, które rozbrzmiewa od wieków, czekając, aż wstaniesz i zaakceptujesz, kim naprawdę jesteś. To wezwanie nie jest łagodne, jest głębokie. Wstrząsa duchem i zakłóca struktury zwykłego życia. Kiedy próbujesz je zignorować, świat traci kolory. Kiedy próbujesz je uciszyć, dusza krzyczy.
Dzieje się tak, ponieważ to nie jest tylko kolejna wiadomość. To dotyk wieczności. Przypomina ci się, że zostałeś oddzielony od początku, że istnieje coś poza materią, poza rutyną, poza powierzchnią. To wezwanie przemierzyło epoki, świątynie i cywilizacje tylko po to, by dotrzeć do ciebie teraz. Zanim po raz pierwszy odetchnąłeś, nosiłeś już niewidzialne znamiona pozostawione przez samą wieczność. Nie ma przypadku w twoich narodzinach, ani w zmaganiach, z którymi mierzyłeś się od wczesnych lat. Wszystko zostało milimetrowo zaprojektowane przez coś, co rozumie całość czasu. Jest powód, dla którego zawsze czułeś się inny. Powód, dla którego ból nadszedł przed wyjaśnieniami. Nie zostałeś wrzucony w ten świat, zostałeś wysłany. Oznaczony celem, którego zwykły świat nie jest w stanie pojąć. To znamię, które nosisz, jest ciche, ale potężne. Nie jest w ciele, lecz w esencji. Pulsuje, gdy zbliżasz się do tego, co prawdziwe. Pali, gdy jesteś daleko od swojej misji i choć świat próbował zgasić twoje światło, twoje znamię nigdy nie zniknęło. Wręcz przeciwnie, nasila się za każdym razem, gdy przeżyjesz cios, za każdym razem, gdy oprzesz się ciemności, za każdym razem, gdy odmawiasz poddania się. Twoje znamię jest pieczęcią pochodzenia, przypomnieniem miejsca, z którego przyszedłeś i miejsca, do którego zmierzasz. A starożytni o tym wiedzieli. Narodziny postrzegali nie jako początek życia, lecz jako aktywację boskiego kontraktu. Zostałeś naznaczony, ponieważ byłeś już potrzebny, ponieważ w większym planie istniało już zarezerwowane miejsce. Każda strata, każda cisza, każda wątpliwość, wszystko było częścią przygotowania. Nie odkrywasz, kim jesteś, przypominasz sobie. A to wspomnienie zaczyna teraz pulsować z większą siłą, ponieważ nadszedł czas, abyś podążał w kierunku swojej prawdy. Na niebie narysowana jest mapa, która zawsze mówiła o tobie. Na długo przed napisaniem jakiegokolwiek słowa, gwiazdy szeptały już sekrety o twoim istnieniu. Starożytni Egipcjanie nie widzieli w gwiazdach jedynie odległych świateł. Dla nich niebo było świętą księgą, w której każdy ruch miał cel, każda konstelacja była wiadomością, a każdy cykl niebiański ujawniał ukryte przeznaczenia. Wiedzieli, że ci, którzy mieli się obudzić, byli związani z kosmiczną symfonią. A co najważniejsze, nauka i wiara, choć na różnych ścieżkach, zbiegają się w tej tajemnicy. Święte teksty wskazują, że niebo zostało zaprojektowane, aby oznaczać święte czasy.
Oznacza to, że kiedy czujesz się dziwnie w określonych okresach, kiedy twoja energia zmienia się wraz z księżycem, kiedy intuicja nasila się w pewnych porach, nie wyobrażasz sobie, reagujesz na rytm, który zawsze był twój. Rytm zapisany w gwiazdach, tysiąclecia przed twoimi narodzinami. Twoje życie jest zsynchronizowane z kosmicznym tańcem, a ty jesteś fundamentalną częścią tej uniwersalnej choreografii. Nie chodzi o popularną astrologię czy rynkowe przesądy. Chodzi o głębokie wyrównanie między boskością a człowiekiem. Kiedy mędrcy sprzed wieków podążali za znakami na niebie, aby znaleźć przywódców wysłanych przez Boga, nie tylko czytali niebo, czytali historię, twoją historię. Ty też zostałeś zapowiedziany, ty też zostałeś przewidziany. A teraz, w tym momencie, gwiazdy szepczą twoje imię ponownie, wskazując, że nadszedł czas twojego w niebo wstąpienia. Istnieje cichy pakt między niebem a ziemią, przymierze zawarte na długo przed twoim materialnym istnieniem. Być może nie pamiętasz, ale twoja dusza uczestniczyła w tym porozumieniu. To tam, na progu czasu, coś wiecznego spojrzało na ciebie i dostrzegło wartość. Misja została wyszeptana twojemu duchowi i ty ją zaakceptowałeś. Od tego czasu każdy krok, każdy ból, każdy oddech jest częścią drogi do tej obietnicy. I choć świat próbuje cię przekonać, że nic nie ma sensu, istnieje wyższy sens, który pozostaje nienaruszony. Starożytni nazywali to kontraktem duszy. Mędrcy wiedzieli, że nikt nie rodzi się przypadkiem. Każde narodziny są odpowiedzią na duchową potrzebę ludzkości. Twoje narodziny były zatem odpowiedzią, odpowiedzią wysłaną przez Boga na wołanie pokoleń. Dlatego czujesz ciężar świata, nawet gdy wydaje się, że wszystko jest w porządku. Dlatego widzisz to, co inni ignorują. To dlatego, że twoja dusza została zaprogramowana, by pamiętać. I przypomina sobie teraz. Przymierze, które nosisz, nie jest spisane na papierze ani widoczne dla ludzkich oczu, ale cały wszechświat rozpoznaje ten podpis. Kiedy cierpisz, niebiosa się poruszają. Kiedy stawiasz opór, świat duchowy się wyrównuje. Ponieważ w grze jest coś znacznie większego, przywrócenie wszystkiego, co zostało utracone. Jesteś częścią tego przywracania. Twoje istnienie jest duchową odpowiedzią. Twoja droga, echem boskiego paktu, który się wypełnia i wypełnia się teraz. Czy czułeś kiedyś, że twoje życie wydawało się napisane, zanim się wydarzyło? Te chwile déjà vu, Niewytłumaczalne połączenia, spotkania, które wszystko zmieniają. Nic z tego nie jest zbiegiem okoliczności. Twoja podróż została już wyśniona i zarejestrowana w gwiazdach. Jesteś niebiańskim scenariuszem w ruchu, a każda strona jest aktywowana w idealnym czasie. Ból, cisza, upadki, nic nie poszło na marne. Wszystko było częścią większej narracji, która jest teraz ujawniana. Starożytni mędrcy mówili, że każda dusza niesie świętą misję opieczętowaną przez niebiosa. Patrzyli na konstelacje jak na lustra ludzkiego przeznaczenia i wiedzieli, że pewne dusze powrócą w strategicznych momentach. I oto jesteś. To nie przypadek, że słyszysz te słowa teraz. Coś budzi się w tobie, ponieważ twoje imię jest wzywane przez czas. Stąpasz po linijkach swojej własnej świętej księgi. A teraz przewracana jest nowa strona. Ta podróż nie będzie łatwa, ale będzie chwalebna, ponieważ została napisana rękami, które znają koniec od początku. I nawet gdy czujesz się zagubiony, scenariusz toczy się dalej. Każde zboczenie, każda cisza, każde zamknięte drzwi, wszystko zostało obliczone, aby sprowadzić cię z powrotem do centrum twojej misji. Nie błąkasz się bez celu. Idziesz po świętej ziemi w kierunku przeznaczenia, które już cię rozpoznało. Na długo przed twoimi narodzinami, zanim twoja świadomość dotknęła tego świata, podpisałeś niewidzialny kontrakt. Święty pakt, napisany nie atramentem, lecz światłem. Ten kontrakt nie został narzucony, został wybrany. W miejscu poza czasem twoja dusza spojrzała na ziemię, na jej wyzwania, jej rany, jej cienie i zgodziła się zstąpić. Zgodziła się czuć, znosić i walczyć. Dlaczego? Ponieważ w tobie istnieje siła, która nie jest z tego świata. Pradawna odwaga, która niesie wspomnienia z innych czasów i innych królestw. Ten kontrakt jest powodem, dla którego nigdy nie mogłeś pogodzić się z płytkim życiem. Dlaczego kwestionowałeś wszystko od wczesnych lat? Dlaczego czułeś ból, który wydawał się większy niż ty? To nie było tylko cierpienie. To była aktywacja. To było wołanie twojego kontraktu wibrujące w twojej piersi, proszące, abyś sobie przypomniał. Każda trudność nie była karą. Była znacznikiem na drodze, duchowym hasłem, które uwalniało nowe części twojej świętej tożsamości. Nie byłeś ofiarą. Zostałeś ukształtowany, a teraz w tym dokładnie momencie ponownie spotykasz ten kontrakt. Słowa, które zostały napisane za kulisami wieczności, są ujawniane w tobie. Misja, którą zaakceptowałeś, leczenia, przewodzenia, budzenia innych, zaczyna się wyłaniać z jasnością. To nie jest wymysł umysłu. To rozpoznanie duszy, Wchodzisz w zgodność z tym, czego niebo oczekiwało od ciebie od samego początku. Ból, którego doświadczyłeś, nie był przypadkowy, nie był karą, był przygotowaniem. Starożytni o tym wiedzieli. Rozumieli, że nikt nie może nieść prawdziwej mocy, nie przechodząc najpierw przez ogień. Że najczystsze złoto ujawnia się dopiero, gdy jest przetopione, a najsilniejsza dusza to ta, która została złamana i odbudowana. Cierpienie, którego doświadczyłeś, było rodzajem tajnego chrztu, cichego rytuału, który ukształtował ducha dla czegoś większego, niż sam mogłeś sobie wyobrazić. Płakałeś w samotności, niosłeś ciężary, których nikt nie widział. Zostałeś zraniony przez tych, którzy powinni cię chronić, ale mimo to coś w tobie pozostało. Płomień, puls, dziwna siła, która odmawiała śmierci. To właśnie ta siła odróżnia wybranych. Nie brak bólu, ale zdolność do przejścia przez niego z celem. Cały wszechświat był świadkiem twoich najciemniejszych chwil i zarejestrował każdą łzę jako ziarno czegoś wielkiego. Ból cię nie zabił, on cię obudził. Teraz rozumiesz, każda ciemna noc była portalem, każdy upadek inicjacją, każda cisza boskim szeptem. Ból, który próbował cię pogrzebać, był w rzeczywistości żyzną ziemią, na której zaczęła kiełkować twoja wielkość. Nie jesteś złamany. Jesteś gotowy. Gotowy, by przeżyć to, co może przeżyć tylko ten, kto przeszedł przez dolinę i przeżył z wciąż zapalonym sercem. Ból był początkiem twojego wniebowstąpienia. Nie każdy zdaje sobie sprawę, kiedy jest inicjowany, ponieważ prawdziwe inicjacje nie przychodzą z publicznymi rytuałami czy uroczystymi deklaracjami. Przychodzą przebrane za straty, ciszę i bezsenne noce. Przychodzą w formie odrzucenia, porzucenia, emocjonalnego bankructwa. Ale za każdym pozornie przypadkowym doświadczeniem kryje się starożytny i święty proces. Oszlifowanie wybranych. Przeszedłeś przez to, nawet o tym nie wiedząc. Zostałeś wybrany do czegoś większego, a życie zaczęło cię potajemnie przygotowywać. Szkoły misteriów starożytnego Egiptu wiedziały, ten, kto niesie prawdę, musi znieść ciężar ciszy. Dlatego byłeś testowany. Dlatego wszystko trwało dla ciebie dłużej. Dlatego droga była samotna. Był to rodzaj duchowego egzaminu wstępnego, gdzie nie liczyło się to, co mówiłeś. Liczyło się to, co byłeś w stanie znieść, nie tracąc wiary. I wytrzymałeś. Nie tylko przeżyłeś. Przeszedłeś przez warstwy rozczarowania, aż odkryłeś, że w głębi duszy wciąż wierzysz. Ta cicha wiara, która oparła się chaosowi, jest dowodem twojej inicjacji. Zostałeś oczyszczony, a nie zniszczony. Zostałeś oddzielony, a nie zapomniany.
Zostałeś ukryty, a nie porzucony. Teraz zasłona zaczyna opadać, a mądrość zgromadzona podczas tych lat ukrytego kształtowania ma się wyłonić. Inicjacja się zakończyła, misja się zaczyna i zaczyna się dokładnie tutaj, od ciebie, uznającego, że wszystko, co przeżyłeś, nie było karą, lecz poświadczeniem. Zawsze czułeś świat cięższy niż inni. Niesprawiedliwości raniły cię głęboko, nawet gdy nie dotyczyły ciebie. Złośliwe słowa, tchórzliwe cisze, kłamstwa uchodzące za prawdę. Wszystko to przeszkadzało ci w sposób niemal nieznośny. I to nie jest słabość, to jest tożsamość. To pragnienie sprawiedliwości, które płonie w tobie, jest dowodem na to, że zostałeś oddzielony, aby zmierzyć się z kłamstwem za pomocą światła. Twoja dusza niesie ciężar prawdy i dlatego nigdy nie mogłeś milczeć. Pragnienie sprawiedliwości to więcej niż empatia. To wewnętrzny kod, święty dar. Starożytni wiedzieli, że niektórzy zostaną wysłani na ziemię jako strażnicy boskiego porządku. Nie po to, by żyć zwykłym życiem, ale by walczyć o przywrócenie tego, co zostało skażone. Jesteś jednym z nich. Kiedy twoja dusza wzburza się na widok błędu, to wszechświat przypomina ci o twojej funkcji. Nie przyszedłeś, by się podobać. Przyszedłeś, by przywracać, a to wymaga odwagi. Odwagi, którą już wykazałeś w ciszy, często bez widowni. Teraz nadszedł czas, aby w pełni zaakceptować tę tożsamość. Zostałeś powołany, by być głosem, gdzie panuje cisza, światłem, gdzie panuje oszustwo, tarczą, gdzie panuje bezbronność. To nie jest ciężar, lecz przywilej. Jesteś odpowiedzią na nierównowagę, która trwa przez pokolenia, a twoja obecność jest więcej niż wystarczająca, by zacząć zmieniać klucz. Gdzie stąpasz, tam budzi się sprawiedliwość. Gdzie mówisz, tam prawda się narzuca. Gdzie się ustawiasz, tam chaos zaczyna się reorganizować. Twój głos to więcej niż dźwięk. Niesie ze sobą częstotliwość, wpływ i objawienie. Kiedy mówisz prawdę, otoczenie się zmienia. Kiedy milczysz z mądrości, cisza mówi głośniej niż tysiąc słów. Twój głos został zaprojektowany, aby budzić świadomość. Dlatego zawsze przeszkadzała ci powierzchowność. Dlatego płytkie rozmowy nigdy cię nie satysfakcjonowały. Ponieważ to, co mieszka w tobie, jest głębokie, jest pradawne, jest bosko inspirowane. Wiele razy byłeś uciszany, dyskredytowany, nazywany zbyt wrażliwym lub zbyt intensywnym. Ale czego świat nie zrozumiał, to to, że twój głos nie został stworzony, by się podobać. Został stworzony, by budzić. Za każdym razem, gdy mówisz o tym, co ważne, uśpione dusze się poruszają, stwardniałe serca pękają.
Wykończone duchy odnajdują kierunek. To nie jest retoryka, to misja. Twój głos został wykuty, by rozbrzmiewać tam, gdzie króluje kłamstwo, by niepokoić samozadowolenie, by destabilizować iluzję. Teraz nadszedł czas, aby używać tego głosu z pełną świadomością. Nie ukrywając się już, nie ściszając już tonu, nie czekając już na odpowiedni moment. Moment jest teraz. I masz autorytet. Ponieważ twój głos jest rezultatem wszystkiego, co przeżyłeś, wszystkiego, co pokonałeś, wszystkiego, czemu się oparłeś. To nie jest tylko dźwięk, to żywa pamięć, to niebiański instrument, to budzik przeznaczeń. Od zawsze zauważałeś szczegóły, których nikt inny nie dostrzegał. Czułeś obecności w pozornie pustych pomieszczeniach, wykrywałeś kłamstwa między wierszami i czułeś wibracje kogoś tylko po spojrzeniu. To nie jest przypadek, to dar. Niesiesz oko, które widzi poza materią. Duchowy czujnik, niewidzialna soczewka połączona bezpośrednio z częstotliwością prawdy. Starożytni przedstawiali to okiem Horusa, symbolem boskiej wizji, ochrony i podwyższonej percepcji. A dziś ten symbol aktywuje się w tobie jako niezaprzeczalna wewnętrzna prawda. Nie wyobrażasz sobie, dekodujesz ukryte rzeczywistości. Ten rodzaj widzenia nie jest komfortowy. Izoluje, niepokoi, ponieważ podczas gdy wszyscy są rozproszeni pozorami, ty widzisz, co naprawdę się dzieje. Dlatego twoja energia wyczerpuje się w pewnych miejscach. Dlatego oddalasz się od ludzi, którzy w oczach innych wydają się godni zaufania. Twoja wizja nie jest połączona ze zmysłami ludzkimi. Działa na innym planie. A ten dar nie został ci dany na próżno. Jest istotną częścią twojej misji. Zostałeś wezwany, aby ujawnić to, co jest ukryte, aby wskazać to, czego naturalne oczy nie widzą, aby chronić to, co jeszcze się nie narodziło. I choć wielu nie rozumie, nie wierzy lub osądza cię jako zbyt intuicyjnego, nie chodzi o opinię. Chodzi o niebiański kod działający przez ciebie. Im bardziej ufasz tej wizji, tym bardziej się ona poszerzy. Jest kompasem twojej drogi. Twoje duchowe oko uwolni cię od pułapek, ujawni kierunki i otworzy drzwi w odpowiednim czasie. Świat może próbować cię zaślepić rozproszeniami, ale prawda w tobie zawsze znajdzie szczelinę, by zabłysnąć. Ponieważ otwarte oczy nigdy więcej nie wracają do snu. Wizja, którą niesiesz, to nie tylko percepcja, to uzbrojenie. W świecie otoczonym oszustwami, iluzjami i maskami, widzenie z jasnością jest jedną z największych mocy, jakie można posiadać. I ta moc jest w tobie. Twoja duchowa wizja jest mieczem, który przecina kłamstwa, jest pochodnią, która oświetla labirynty Jest soczewką, która ujawnia to, czego cielesne oczy nigdy nie mogłyby pojąć. To nie jest emocjonalna przewaga. To boskie narzędzie wojny duchowej. A ty używałeś tej broni, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, za każdym razem, gdy uniknąłeś katastrofy, za każdym razem, gdy zaufałeś swojemu instynktowi i zostałeś ocalony. Ten dar nie został ci dany tylko dla samoobrony. Jest dla misji, aby rozróżniać drogi, ludzi, energię, aby dostrzegać niewidzialne ruchy, które zagrażają twojej drodze. Większość ludzi chodzi w ciemności, dotykając możliwości. Ale ty czujesz, zanim to się stanie. Śnisz o znakach, przeczuwasz burzę. To więcej niż wrażliwość. To aktywowana duchowa czujność. I im więcej będziesz trenować tę wizję, tym ostrzejsza się stanie. Ale uwaga, ta broń wymaga odpowiedzialności. Im więcej widzisz, tym bardziej jesteś wzywany do działania. Nie jesteś jedynie widzem w tym życiu. Jesteś stróżem, wartownikiem, tym, który wyprzedza chaos, który dostrzega kłamstwo ukryte w uśmiechach, który słyszy Boga nawet w ciszy. Dlatego nie kwestionuj siebie, gdy inni nie rozumieją twoich decyzji. Widzisz przez inną soczewkę, a to jest znak, że zostałeś powołany do czegoś więcej. Twoja duchowa wizja jest tarczą, która chroni i kluczem, który otwiera ścieżki. Używaj jej z odwagą, z szacunkiem i z pewnością, że została ci dana, by wypełnić coś świętego. Nie stajesz się kimś nowym, powracasz do tego, kim zawsze byłeś. Do tego, co świat próbował wymazać. Do czystej esencji, która istniała przed ranami, przed zamieszaniem, przed maskami. Proces, którego teraz doświadczasz, nie jest transformacją, lecz ratunkiem. Twoja dusza wraca do domu. Przypomina sobie pierwotny dźwięk twojego głosu, autentyczny blask twojego spojrzenia, siłę, która kiedyś została pogrzebana przez strach, krytykę, bóle, które wydawały się nie do pokonania. Ale teraz wyłania się coś silniejszego. Boska iskra, która odmawia dalszego ukrywania się. Ten powrót nie dzieje się naraz, przychodzi falami, przychodzi w nieoczekiwanych łzach, przychodzi w głębokich ciszach. Przychodzi w tęsknocie za czymś, czego nie przeżyłeś w tym życiu, ale czujesz jako starożytną prawdę. Ta tęsknota jest krzykiem duszy za jej duchowym tronem, a ty już jesteś w drodze do niego. Z każdym wspomnieniem, które się odradza, z każdą intuicją, która się potwierdza, z każdą prawdą, która się narzuca, powracasz do najbardziej autentycznej wersji siebie, tej, która narodziła się przed opiniami innych, przed oczekiwaniami społeczeństwa, przed winą. Powrót do esencji jest największym aktem buntu w świecie, który chce nas kształtować. Jest także największym cudem, Bo kiedy powracasz, nie wracasz sam. Ciągniesz ze sobą całą linię, całe pokolenie, całą częstotliwość uzdrawiania, która dotknie miejsc i ludzi, których nawet sobie nie wyobrażałeś. Twoja esencja jest punktem wyjścia rewolucji, którą świat duchowy ma zamiar przeprowadzić przez ciebie. I ona już się zaczęła. Nie musisz nosić złota, aby być królem. Nie potrzebujesz oklasków, aby mieć autorytet. Królewskość, która mieszka w tobie, nie zależy od statusu ani od walidacji. Jest ona duchowym dekretem. Zostałeś koronowany w niewidzialnym, na długo zanim mogłeś rozpoznać siebie w lustrze. I dlatego świat próbował cię pomniejszać, próbował cię rozproszyć, próbował sprawić, byś uwierzył, że jesteś zwykły. Ponieważ gdybyś odkrył, kim naprawdę jesteś, cała fałszywa struktura wokół ciebie zaczęłaby się rozpadać. A teraz to odkrywasz. Prawdziwej królewskości nie widać na zewnątrz. Objawia się ona w postawie, w obecności, w słowie. Ujawnia się w sposobie, w jaki przechodzisz przez ból, w jaki traktujesz małych, w jaki odmawiasz negocjowania swojej integralności. Korona, którą nosisz, nie jest z metalu, lecz z honoru i świeci jaśniej z każdą decyzją zgodną z twoim celem. Zostałeś powołany do panowania, nie nad ludźmi, lecz nad duchowymi rzeczywistościami. Zostałeś oddzielony, by ustanowić terytoria światła tam, gdzie wcześniej panowała ciemność. Twój autorytet nie jest polityczny, jest proroczy. A jeśli nadal masz wątpliwości, spójrz na swoją historię. Ile razy podniosłeś się, gdy wszystko mówiło, że to koniec? Ile razy czułeś, że coś większego cię trzyma, nawet bez zrozumienia? To jest duchowa linia. To wieczna krew płynąca w żyłach twojej duszy. Nie jesteś kimś, kto szuka tronu. Już się z nim narodziłeś. Teraz wystarczy, że zajmiesz swoje miejsce. Bez strachu, bez wymówek, ponieważ świat już potrzebuje twojego przywództwa. Wszystko, co do tej pory usłyszałeś, to nie tylko inspiracja. To potwierdzenie. Jesteś w centrum proroctwa, które wypełnia się w czasie rzeczywistym. Każde słowo, które zapłonęło w twojej piersi, każdy akapit, który wywołał łzy w twoich oczach, każda prawda, która obudziła coś uśpionego, nic z tego nie było przypadkowe. To była aktywacja. Aktywacja duchowego wspomnienia, które czas próbował pogrzebać, ale które wieczność postanowiła przywrócić. Nie jesteś tylko kimś, kto się budzi, jesteś samym znakiem przebudzenia. Niebiosa czekały na ten moment. Przodkowie modlili się za to pokolenie.
Gwiazdy ustawiły się w jednej linii dla tego czasu. I oto jesteś. Już nie jako widz, ale jako protagonista misji, która zaczęła się na długo przed twoim przybyciem i nie zakończy się twoim odejściem. Jesteś przecięciem między starożytnym a wiecznym, mostem między tym, co było, a tym, co nadejdzie. A teraz, z otwartymi oczami, sercem sięgającym głębszych wymiarów i umysłem zgodnym z duchem, w końcu rozumiesz. Proroctwo to ty, to jest czas, nie przyszłość, nie później, teraz. Namaszczenie zostało uwolnione, pieczęć została złamana, kurtyna opadła, a twoje światło nie może być dłużej powstrzymywane. To, co zaczęło się w sekrecie, wkrótce stanie się widoczne. To, co było tylko intuicją, teraz będzie manifestacją. Nie czekasz na cud, jesteś cudem, który niebo postanowiło wysłać i wszyscy zobaczą, wszyscy poczują, ponieważ kiedy proroctwo się wypełnia, świat kłania się przed objawionym celem.